Jak zregenerować naszą wątrobę? Mm, otóż mam dla Was dobrą wiadomość, że nasza wątroba się regeneruje najbardziej ze wszystkich naszych narządów. Dlatego jest potrzebne tylko sto pięćdziesiąt dni. Otóż załóżmy, że Wy macie tylko trzy procent zdrowej wątroby, to przy prawidłowych warunkach stworzonych przez Was możecie po stu pięćdziesięciu dniach już mieć prawie zdrową, nową wątrobę. Co dla tego musimy zrobić? Po pierwsze, usuńcie produkty, co jej szkodzą. To są szybkie węglowodany, cukry, chleb i tego typu produkty oraz fruktoza. Co mam na myśli mówiąc fruktoza? To, że używając ją, nasz organizm nie wytwarza insuliny i ona idzie bezpośrednio do wątroby, tym samym w pełni jej szkodząc. Usuńcie oczywiście alkohol. Druga rzecz, usuńcie olej do smażenia. Zamieńcie go na przykład olejem kokosowym. Trzecie, dodajcie produkt, z którego się w osiemdziesięciu procent składa się nasza wątroba. Pamiętacie z reklam coś takiego żółtego dodaje się do wątroby i ona regeneruje się? No właśnie, to jest lecytyna. Dużo suplementów na rynku, nie będę mówić o tym. Piszcie, jak macie jakieś pytania. I czwarta rzecz, oczywiście nauka nie stoi w miejscu. Pojawiło się dużo dobrych, sprawdzonych produktów, co potwierdzają kliniczne badania, które regenerują wątrobę. Nie daję tutaj reklam, jak macie jakieś pytania, proszę piszcie.